Siemanko, z tej strony gGorng, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic trzy Content Mod. Trochę tu bez was zrobiłem i to całkiem sporo. A mianowicie opierdzieliłem wszystkie skrzynie, których wcześniej nie można było otworzyć, bo się uczyliśmy otwierania średnich zamków. Zostało tylko tych najtrudniejszych. Chociaż tam u jaskini tych bandytów po drodze do Montery była skrzynia z arcytrudnym zamkiem. Nie z trudnym, ale arcytrudnym. Ale u Ortegi w skrzyni był zwój otwierania zamków, więc otworzyłem. Zarobiłem sporo złota na dropie. Pokupywałem za to też sporo rzeczy. Kupiłem pancerz, który nie, nie jest lepszy od naszego, jeden niby tylko pięć defa więcej. Kupiłem też sentymentalnie ten pancerz i ten, który ma... A nie, ma pięć przed pociskami i uderzeniami więcej. Dobra. Nie wiem, czy zaznaczyłem tą opcję, żeby było, bo jak ten pancerz należy do buntowników, no to mogliby orkowie zaatakować, ale chyba tej opcji nie zaznaczyłem. To, jak u Gothicu dwójce, to już jak mniej więcej taki strój ma bezimienny w świcie bugów. O fuck. Pozdobywałem tych rzeczy, ale w tych skrzynkach średnich to głównie tego typu dropy są. Pokupywałem receptury alchemiczne, porobiłem potki. Te. Też recepty na bulion. To pokupywałem. To i to bardzo łatwo zrobić, tylko fiolek nie mam. Wodę też musiałem kupywać. Mapy. Zajęlibyśmy się, jak już będziemy tego. Teleport do Montery, tym bym się zajął. Capdown? Ten case no było nieważne. Aby trzeba było oczyścić.
Twoja kolej.
Kurwa rzecz, ja tylko przechodziłem. Powiedzmy, że tu się nie będę mieszał. To po tej stronie miasta było? Byli ci buntownicy? Chyba nie. A może niżej? Wiem, że byli przy jednej stronie miasta buntownicy.
Mi się wydaje, że to gdzieś tu był. Oczywiście, że tu.
Ej, ty! Co się tak skradasz?
Przestań robić takie zamieszanie. Orkowie nas zauważą.
Jakie masz zadanie?
Szukam sposobu na pozbycie się strażników z obozu, żebyśmy mogli pomóc niewolnikom.
Hmm.
Niestety orkowie podniosą alarm, jeśli tylko zauważą cokolwiek podejrzanego. Nie możemy stawić im czoła w otwartej walce. Jest ich zbyt wielu.
O, a ja wam pomogę.
Jesteś niebezpiecznie blisko miasta.
Gdybyśmy mogli, wzięlibyśmy je szturmem. Niestety orkowie mają nad nami przewagę liczebną. Prawdopodobnie nie zdołalibyśmy dotrzeć nawet do kompleksu świątynnego. Mamy swojego szpiega wśród najemników, ale nie udało mu się...
Zbyt wielu orków w obozie niewolników? Możemy temu zaradzić.
Tak.
A niby jak, panie wszystkowiedzący? Jeśli wszyscy strażnicy się zbiegną, już po nas. Musimy zlikwidować jednego po drugim.
Kto jest waszym szpiegiem wśród najemników?
Jeśli przekonaj mnie, że mogę...
Dobra.
Wymyślę coś, żeby odwrócić uwagę strażników z obozu niewolników.
Ha. Ci orkowie wolą ruszać toporami niż własnymi mózgownicami, ale nie są zupełnie bezmyślni.
Patrz i ucz się.
To będzie nie...
Jaki macie problem ze
Zadaliśmy obrońcom, orkowie się tym nie przejęli, ale najemnicy stali się owi... Zakładam więc, że nasz człowiek nie... Hmm, zrobię sobie przerwę.
Ile tu paczek z bronią, a tu też będzie quest.
Ej, ty! Co się tak skradasz?
Jajco. To mam sześć. Questa mi blokujecie.
Właśnie tak.
Muszę ich tu wybić, bo questa mi blokują. No jak miałem questa zrobić, jak tu?
Właśnie tak.
A takie walki często miały miejsce, bo też Ardeo odwiedziłem, też tam ich napierdzielali. W Reddock też się paru orków wdarło.
Tak! Trafiony.
Ej.
No dalej.
No co za gówno. Chociaż realistyczne, jak się podchodzi pod broń. Jak potek to naprawdę dużo narobiłem na życie.
No dalej.
Zaraz zginiesz! Zatrzymaj się, Mora!
Muzyka ze starego obozu z Gothica jedynki. Eee, ten soundtrack. To są wspomnienia.
Giń! Pokaż mu!
Wina tych buntowników.
Nadal rządzę.
Szkoda ludzi, ale oni sami przeszkadzali idioci w operacji. Te roślinki się przydają. A bulion jest bardzo prosto. Co do ch...
Zgniotę cię jak robaka!
O kurwa.
To wszystko.
Trochę to zepsułem. What the fuck? Ale tu nas nie okradają jak w dwójce. A to naprawdę niechcący orka zaatakowałem, bo chciałem tego cholernego debila się pozbyć, buntownika. Ja tu robię tajną operację, a tu przeszkadzają jacyś, no. Jeszcze Jacka będzie trzeba odwiedzić, ale to jak teleport zdobędę.
Coś jest.
Umie.
Jestem orkiem.
No nie.
Budowa.
Dobrze. Widziałem kilka
Zajmę się nim.
Nie widzisz, że jest...
potrzeb.
<laughs> Słab...
Widziałem ją.
Zdro...
Bo trzech ich jest.
Czego chcę?
Nie mam pojęcia.
A gdzie?
Czeka na ciebie.
Dobra.
Hmm.
Pomyśl o tym. Chyba nie chcę tego słyszeć.
Czego chcę? Co?
Zebrali.
Ciebie to nie obchodzi.
Ala!
E, reszta poszła.
Wątpię, czy masz rację.
Oni muszą się oddalić od miasta. No ja?
Jasne, czemu nie? Może lepiej nie
Hmm. Hmm.
Zatrzymaj się, Mora!
Czemu ja muszę dobijać? A.
Gi!
Hmm.
Gi! Pokazałeś mu. Nadal rządzę.
Łano. Poszło jakoś.
Strażnicy z obozu to już przeszłość.
Świetnie, więc chwila ataku na miasto jest już bliska. Tak trzymać, kolego. Na pewno przyda... Ujawni ci swoją tożsamość, a brzmi ono...
Doprawdy.
Nie pytaj.
Rozumiem. Powiedz mi coś więcej o Okarze.
Tam też będzie trzeba się zaznaczyć.
Okara to baza buntowników. Znajduje się na północ od Montery. Powinieneś tam wpaść. Przydadzą nam się tacy jak ty.
Co? Ostatecznie się udało. Ale z takim H P to... Trzeba tu będzie teleport znaleźć. Dużo mikstur. One nie są drogie w produkcji. Do Marika trzeba się zgłosić, bo wziąłem questa.
Robi się coraz gorzej.
A to jest główne wejście, czy nie? Grono. W chatce miało być przy głównym wejściu teleport, ale to... Nie sądzę, by to było główne wejście do Montery. To jest chatka Bradley'a.
Rzeczy.
A, no. Stać!
Nie.
Ktoś mo... Wiesz co?
Nie.
Ma...
No, to umiejętność jest...
Tylko przestań się obijać.
A jednego orka tylko zabiłem. To się przyda do questa. Nie, no nie tutaj tego teleportu nie ma. Domku na lewo to raczej nie tu. Dobra. Hmm.
Jeśli on będzie tak cały czas,
Tutaj też nie. Obstawiałbym ten domek.
Skąd wątpliwości?
Nie, tu też nie. Ja potrzebuję tego teleportu. Znajdziemy w końcu ten teleport. No mnie jest za głośno w tych słuchawkach.
Głośność muzyki jest zbyt duża. A tu jest.
Nie, odpoczywa.
Co?
I tak nie, ale chyba lepiej.
Aha. Mamy teleport, więc teraz możemy załatwić jedną sprawę jeszcze z tego, Ardei. Jack i złoto bunto... Ajajaj, jeszcze do Marika, ale teraz możemy się szybko tam zgłosić. Hmm. No tu był atak tych orków, no ten, pomogłem, to już bez was. Bo nie było nawet takiej opcji, w odcinku więcej musiało wyjść. A ja to nagrywam i od razu wrzucam, nie mogę tutaj żadnej pauzy robić, żadnego cięcia nie mogę robić. Teoretycznie pauzę mogę robić, ale skróty klawiszowe nie działają, to jest niefajne. Tu gdzie była skrzynia, której wcześniej nie szło otworzyć, a to jest po drodze. Oczywiście deszcz, jak to na wybrzeżu. Chyba tu.
Złamany.
Aha, fajnie będzie. No, no mówię, nie są tu zbyt cenne rzeczy, chociaż ta odtrutka na jad krwiopijcy to i owszem jest cenna. Cenna. Oj. O, to też jest cenne. Daje nam mikstury lecznicze.
Podobno wziąłeś złoto od buntowników.
Mm, tak, chyba mogę ci zaufać. Mam ich zawiadomić, kiedy zobaczę następny okręt. Chyba wciąż liczą, że któregoś dnia nadejdzie pomoc z morza.
Daj mi złoto buntowników.
Tak, jasne. Na co staremu marynarzowi tyle złota? Ale obiecaj mi, że go nie roztrwonisz.
Pokaż mi.
Ta, to to mu posprzedawałem. O. O. To jest warte. Oj, nasz przyjaciel ma dużo złota. A ja ma jeszcze trochę syfu mamy. No, tyle złota, co ja miałem, tego nie wyrzucam. Te zużyte tak, ale nie zużytych nie wyrzucam. To zużyte. To nie. Hmm, tarcza sto pięćdziesiąt.
Dobra. Interesy z tobą to przyjemność, Jack. Chyba nie trzeba było iść do tego. Cape Dan. O, o, można się teleportować. Już jest teleport do nowego miejsca, to jest dobrze.
Stać! Zginęło parę c... Wiesz coś o tym?
Nie.
Mamy cię na oku.
Ej, Bezi dobry w tłumaczeniach. No w końcu nie bez powodu się nauczyłem tej umiejętności.
Się nie wtrącaj.
Ty też zamierzasz się ze mnie naśmiewać?
Mhm.
O co ci chodzi?
Chyba nie słyszałeś o tym, co mnie spotkało. Podróżowałem przez pustynię wraz z moją karawaną. Ci cholerni buntownicy zastawili pułapkę tuż obok miasta i zabrali mi cały towar.
No tak.
Gdzie dokładnie zastawili na ciebie zasadzkę?
Jeśli opuścisz Monterę przez zachodnią bramę w stronę Trelis, zobaczysz tam moje stare towary. Zakładając, że buntownicy jeszcze wszystkiego nie rozkradli.
Mhm.
A co tam miałeś?
Kosztowności, rarytasy, dobra luksusowe, artefakty i biżuterię. Co za porażka. Gdybym chociaż odzyskał moją starą, złotą szkatułkę. Ma dla mnie ogromną wartość sentymentalną.
Dobra, dobra.
Powiedz mi coś więcej o tych artefaktach.
Mhm. Wiem, czego orkowie szukają. Kupują cały kraj, bo myślą, że coś znajdą. Szukają artefaktów pradawnego ludu, mój blady przyjacielu. Szczególnie magicznych artefaktów. Najbardziej interesują ich amulety i pierścienie.
I przysięgam ci, jeden z nich miałem w rękach, ale teraz przepadł i jest poza moim zasięgiem. Na zawsze.
Co wiesz o artefaktach pradawnego ludu?
Poza tym, że orkowie szukają ich jak szaleni, na wolnym rynku mają niewyobrażalną wartość.
Mhm.
Już samo to wystarczy.
Jak zdobyłeś taki artefakt?
Pozwól, że ujmę to w ten sposób. Mój blady przyjaciel, podczas gdy inni umierają z pragnienia w piaskach pustyni, ja postanowiłem ruszyć głową. Albo inaczej. Byłem szybszy od pozostałych.
Kto ma teraz ten artefakt?
Ty mnie w ogóle słuchasz? Okradli mnie buntownicy. Jeśli ktokolwiek to wie, to tylko ci przeklęci rojaliści.
Jeszcze do Marika trzeba by zajść.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Wyglądasz mi na spragnionego.
Gruby Daniel.
Każdy ma swoje problemy na
Macie tu coś poza wódą?
Zależy, czego ci trzeba. Każda informacja to pięć złotych monet. Możemy też po prostu pohandlować. Czego sobie życzysz?
Hmm. Co nowego? Odkąd Korchowie władają Monterą, zapanowała tam martwa cisza. Nie ma co wracać do przeszłości. Niedługo zawinie do nas wielu podróżników i handlarzy. Ale jednak Montera wciąż jest centrum Myrtany, więc jeśli będziesz czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
Pokaż mi swoje.
Nie no.
Każdy ma swoje problemy na
To jest warto kupić.
Opowiedz mi o tym mieście.
Montera to miasto handlowe, okupowane rzecz jasna przez orków. Orkowie siedzą głównie w zamku. Dzielnicami zewnętrznymi Montery władają ich najemnicy. To dzielnica handlowa, ale nie spodziewaj się po niej zbyt wiele. Od kiedy orkowie rozpoczęli w całym mieście wykopki, przybywa tu bardzo mało kupców.
Jak wam się układa z najemnikami?
No cóż, jako tako. Oddziałowi przewodzi Marik. Jeśli jego chłopcy nabroją, Marik przywołuje ich do porządku.
Hmm.
Gdzie znajdę tego Marika?
Jego chata znajduje się na ukos od baru. Często można go też znaleźć przy wewnętrznej bramie zamkowej.
Kto przewodzi tutejszym orkom?
Niejaki Warek. Jeszcze nigdy go nie widziałem. Nie wystawił nosa poza wewnętrzny dziedziniec zamku.
Hmm.
Znajdę tu jakąś pracę?
Taki wojownik jak ty powinien przyłączyć się do najemników. To byłoby chyba dla ciebie najlepsze. No i dużo byś zarobił. Prawdziwymi grubymi rybami są tu oczywiście orkowie. Żeby jednak robić z nimi interesy, musisz być przez nich tolerowany i mieć dostęp do zamku.
Opowiedz mi więcej o wykopaliskach.
Orkowie wykopują wszystko, co się da, wszędzie, gdzie pozostały jakieś ruiny pradawnych.
Hmm.
Kto wie, czego szukają. Dowiedziałem się, że podobne wykopaliska prowadzą w niemal każdym mieście.
Dobra. No takie trochę strata czasu była, ale...
Dobrze się
Tu powinien być Marik.
Jak ma być, tak będzie.
Się?
Zakładam, że strażnicy nie bez powodu stoją przy bramie zamkowej.
O nie, nawet nie próbuj wejść na dziedziniec zamkowy. Orkowie zaatakują każdego obcego, którego tam znajdą.
Jak to?
Jeśli chcesz, żeby cię zaakceptowali, musisz się zasłużyć dla miasta. Tylko wtedy będziesz mógł swobodnie poruszać się między nimi i rozmawiać z ich przywódcą.
Tak.
Hmm, brzmi znajomo. Kim jesteś?
Nazywam się Marik. Jestem przywódcą i trenerem najemników w Monterze. Jeśli będziesz się tu awanturować, odpowiedzialność spadnie na mnie. A tego byś nie chciał, jasne?
Mhm.
Wiesz coś na temat Xardasa?
Następny. I tak odcinek zleci. Tak, to, to on zakończy wojnę zniszczeniem magii paladynów, sorry.
To geniusz. Cieszę się, że nie jest moim wrogiem.
Nie zdążyłem przeczytać.
Chyba lubisz Xardasa.
To chyba trochę za dużo powiedziane. Prawie nic nie wiem o Turmagu. Ale podoba mi się pomysł ostatecznego zakończenia walk pomiędzy orkami i ludźmi. Xardas odgrywa tu kluczową rolę. Ma wielkie plany względem orków.
Jakoś mnie to nie uspokaja.
Twoja sprawa. Mimo wszystkiego, co o nim mówią, Xardas wciąż jest tylko człowiekiem.
Gdzie znajdę Xardasa?
Nie wiem, gdzie zamieszkał mag. Ponoć tylko szamani orków znają miejsce jego pobytu. Z tego co wiem, najważniejsi szamani orków przebywają w Geldern i w Silden. Ale nie jestem tego absolutnie pewien. W końcu jestem tylko człowiekiem.
O, ten quest.
Kazał mi się do ciebie zgłosić dość niesympatyczny najemnik, niejaki Domenik.
A tak, kazał ci tu przyjść? Aha, no i przyszedłeś.
Reputacja w mieście.
Masz dla mnie coś do roboty?
Tu w Monterze zawsze się znajdzie zajęcie dla najemnika. Ale dla ciebie mam bardzo szczególne zadanie. Prawie nikt cię tu nie zna, to ci daje sporą przewagę.
Mhm.
To znaczy?
Mogę cię wykorzystać przeciwko moim ludziom, a oni się nie zorientują.
Nie ufasz własnym ludziom?
Czemu jesteś taki zaskoczony? Rozejrzyj się dookoła. Ci kretyni myślą tylko o własnym zysku. Gdybyśmy trochę bliżej współpracowali z orkami, lepiej by się nam wiodło w Myrtanie.
Rozumiem. Chcesz, żebym został twoim szpiegiem.
<laughs> Daj spokój. Uważasz, że to poniżej twojej godności? Właściwie to chyba nie masz wyboru.
Dobrze. Będę dla ciebie pracował.
Chociaż ja nie wydam tego, ale exp.
Więc nie traćmy czasu.
Gdyby to było.
Dobrze. Na czym dokładnie ma polegać moje zadanie?
Ostatnio w Monterze i na farmach dzieją się dziwne rzeczy. Kradzieże zbiorów, ucieczki niewolników, najazdy i tak dalej. To wszystko śmierdzi mi buntownikami i zdradą. Chcę, żebyś sprawdził, kto z moich ludzi jest godny zaufania, a kto nie. Oprócz złota zdobędziesz też sławę. No i nauczę cię walczyć. Będę w swojej chacie, przy zachodnim wejściu do miasta.
Co z chatą w pobliżu twojego domu?
Mówisz o tej starej ruderze? A weź ją sobie, jeśli chcesz.
Mhm.
Stoi pusta od niepamiętnych czasów.
Jak mam sprawdzić lojalność twoich ludzi?
Nie wiem. Rozmawiaj z nimi, pracuj dla nich, nawiąż przyjaźnie. Jak to zrobisz?
To nie twoje zmartwienie. Zobaczę, co się da zrobić.
W następnym odcinku od areny zaczniemy. Tymczasem będzie troszkę krótszy odcinek niż poprzedni. Ale postaram się, żeby był na dziesiątą rano. Oczywiście, że nie dwudziestego czwartego maja, dwudziestego piątego, a nagrywam go dwudziestego czwartego. Więc no cóż, zapisy są. Oczywiście w taki sposób nie lubię się żegnać, ale... No ja sobie kliknę teraz F dziesięć. Dupa. Nie działa. I to nie jest dobrze, o powinno działać. Do zobaczenia w następnym odcinku.